Zapraszam na taki krótki spacer po cmentarzu żydowskim, starym cmentarzu żydowskim na Ślężnej we Wrocławiu. Rzecz warto zobaczyć, jest cmentarz muzeum. Tu widzimy, jakie postacie, jakie osobistości były pochowane. Bez najmniejszego problemu. Warto zobaczyć. Cmentarz żydowski, czyli kirkut. Fantastyczne sadzawki, fantastyczne płyty nagrobne. Tu widzimy siedmioramienne świeczniki. Oczywiście, tak jak wiadomo, hebrajski język semicki, pisany odwrotnie niż nasz. Tablica pamiątkowa na temat pierwszej wojny światowej. Tak więc zapraszam w wspaniały świat judaizmu, grobowców żydowskich. Oprócz właśnie nowych grobów można faktycznie zobaczyć stare grobowce, pięknie wykonane. To, co jest ciekawe, w tych nowych cmentarzach groby są tak ustawione i od przodu jest wszystko pisane. Ale na przykład w Bytomiu, moi drodzy, na cmentarzu napisy istnieją nie z tej strony, tutaj, skoro tutaj jest grób, tylko od drugiej strony. Może trafimy na podobne grobowce. Może trafimy na podobne grobowce. Tam są już nowe, więc nie będziemy chodzić po tych nowych, ale po starych grobowcach typowe takie łuki arkadowe. Jak oczywiście w Panu Samochodziku i Tajemnicy Tajemnic, jeśli ktoś czytał. Grób rabina Lewy.
Tu widzimy stare grobowce. Tak wyglądał faktycznie kirkut. Dawny. Małe groby. Zwróćmy uwagę właśnie na stare takie grobowce, mniejsze. I tu między innymi na grobach kładzione kamyczki, prośby, tak jakby i gwarantujące modlitwę albo potwierdzenie modlitwy. To typowe jest dla kultury judaistycznej. Tak samo w tym przypadku widzimy kamyki kładzone na grobie, na tych starych grobach. I właśnie tutaj trafiliśmy na typowy grób, który jest żydowski. Widzimy, że grób zaczyna się tutaj, prawda? Natomiast ta strona jest całkowicie pusta. Tak samo jak ja mówiłem, że semicki języki hebrajski pisze się od prawej strony w lewą, nie tak jak my od lewej strony w prawą. Tak samo groby są też odwrotnie, czyli napis jest z drugiej strony. Oczywiście. Napis będzie z drugiej strony. Tak samo w pierwszym, jak i w drugim, jak i w trzecim, jak i we wszystkich starych, czyli możemy przechodzić i nie będziemy widzieli, kto jest tak naprawdę pochowany. Leonatan. Szczerze mówiąc, cmentarz żydowski, stary, jest najczęściej jak park, prawdę mówiąc. Jak park. I tu widzimy, że groby są w tą stronę robione tradycyjnie, podobnie, ale napisy powinny być od strony drugiej, co też bez najmniejszego problemu widzimy. Naprawdę serdecznie zachęcam do odwiedzenia. Jest tutaj we Wrocławiu stary cmentarz żydowski na Ślężnej. Jest również nowy cmentarz żydowski, ale to jest w sumie jeden z najstarszych istniejących cmentarzy żydowskich. Wspaniała, wspaniała nekropolia. Piramidy, skały, całe ściany z grobowcami. Wszyscy na pewno interesujący się religioznawstwem, a zwłaszcza judaizmem, prawdę mówiąc, znajdą tutaj faktycznie raj. Bardzo urokliwe są te ściany z całymi grobowcami pod murem. Są to grobowce rodzinne, familia Hajman. Tutaj widzimy całą ścianę z grobowcami rodzinnymi. Kiedyś postaram się w ogóle zrobić program na temat pogrzebów, moi drodzy.
w judaizmie. Tak jak na kanale pojawił się program dotyczący pogrzebów w islamie, tak samo myślę, że bardzo ciekawy będzie w judaizmie. Ten grobowiec też jest piękny, bo no troszeczkę zniszczony, ale na pewno piękny. Trochę jak takie wejścia do Jerozolimy. Pomimo, że za wejście trzeba tutaj zapłacić piętnaście złotych, myślę, że moi drodzy, warto. Warto. Tak jak już wspomniałem, wszyscy, co znajdują się, to praktycznie jak no niesamowity grobowiec. Trochę jak piramida, tylko bez wierzchołka, zamknięta. Warto akurat, powiem szczerze, zobaczyć, bo tak jak powiedziałem, można tu wspaniale odpocząć, wiele rzeczy przemyśleć. Jest on naprawdę urokliwy. No, troszeczkę symboliki tutaj jest. Ktoś, kto będzie się interesował kabałą żydowską. Ktoś, kto będzie, nie wiem, może masonerią. Tu mamy groby przykładowo tysiąc siedemset dwadzieścia sześć. Nie, to są kwatery, a nie lata. Rok jest tysiąc osiemset. Jak zwykle oczywiście od drugiej strony czytamy, żeby się nie pogubić. Wspaniałe alejki. Pomimo tego, że jest ten cmentarz zniszczony, jest on naprawdę w bardzo pięknym stanie zachowany. Jest on w bardzo pięknym stanie zachowany, moi drodzy.
Konik szachowy. Może był mistrzem w szachach, bo i szachownica jest. Sein Körper war schwach, sein Geist aber stark. Ciało było. Przede wszystkim bardzo urokliwe są tutaj te wyjścia. Przykładowo między jedną częścią cmentarza, drugą częścią cmentarza. Bardzo zdobione. Próbujemy się wydostać. Znów wokół murów. <laughs> Tak mi się ten cmentarz kojarzy, że albo jest on idealny i urokliwy na randki, albo jest do popełnienia zbrodni z jakiegoś filmu Herkulesa Poirot. A najbardziej to chyba mi się kojarzy właśnie z panem samochodzikiem Heinrich Heimann, grobowiec. Także moi drodzy, serdecznie zapraszam, bo naprawdę warto. Oczywiście zobaczyć, a nie zamieszkać tutaj. Bardzo często na wielu grobowcach pojawiają się właśnie takie te ręce. Ktoś, kto będzie się specjalizował w judaizmie, może w komentarzach napisać pradawne właśnie takie grobowce, gdzie można odsuwać głaz. To mi się kojarzy właśnie z grobem Jezusa, gdzie Żydzi zasunęli głaz, żeby nie można było otworzyć tego. I jeszcze na zakończenie grobowiec i tradycyjne. Zwróćmy jeszcze na zakończenie uwagę na osoby, które tutaj są pochowane. Przykładowo czterdzieści cztery i poszukajmy czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści trzy. Nie mogę znaleźć, ale czym jest czterdzieści cztery i czterdzieści trzy? Są to rodzice Edyty Stein. A, czterdzieści trzy. Ojciec i matka Edyty Stein.